dwa tysiące dwudziestym szóstym roku powiedzmy produktem numer jeden, tak?
Aha.
E, czyli duże magazyny energii. E, tak, dokładnie.
Duże i coraz większe.
Rośniemy, rośniemy i chcemy tej...
Znamy się od lat, obserwuję od samych początków, także bardzo mi się podoba, ciekawe rozwiązania.
Natomiast to, co już wcześniej pokazałeś, to jest piękna ładowareczka, która również może współpracować w całym takim systemie, nazwijmy to, yy, nawet dokładnie, taki all-in-one.
Zintegrowanym.
E, także również możecie mieć swój E V charger.
Dziękujemy, że z nami jesteście. Jeśli ktoś z Państwa ma ochotę wesprzeć nasze działania, zachęcamy do odwiedzenia naszego profilu na Patronite i na serwisie Buy Coffee dwa. Dziękuję. O, namiot taki całkiem fajny. Tutaj markę znamy. Widzowie Dobrego Projektu pewnie niejednokrotnie już mieli z nią kontakt. Nie tylko u nas w lesie. Ciekawy jestem, co tutaj znajdziemy po drugiej stronie mostku. Zasuwamy do środka. A my się znamy już nie tylko z widzenia.
Dokładnie.
Bo widzowie Dobrego Projektu już Ciebie kojarzą.
<laughs>
Powiedz mi, o co chodzi. No jesteśmy na... To się nazywa Road Tour?
Road Tour po Europie. Polska akurat jest pierwszym krajem, e, która, od którego zaczyna DEYE swoją podróż. E, cały tour polega na tym, że wchodzą nowe produkty z gamy DEYE. Jest to C and I.
Okej, a chodź wyjdziemy, bo troszkę głośno jest tutaj, dobrze?
Oczywiście, pewnie, chodźmy.
Mamy troszkę ciszej.
Dokładnie.
Dobrze, w takim razie tak. Powiedz mi, czemu jest dedykowany w ogóle ten, ten, ten event?
Cały road tour, road tour, e, jest to pokazanie nowych projektów, produktów z DEYE, e, z zakresu rynku, który jak gdyby naszym zdaniem, zdaniem DEYE, e, i tego, co pokazuje cały rynek, e, będzie takim powiedzmy numer jeden sprzedażowym i, i zainteresowania w dwudziestym szóstym roku i są to C and I, czyli rozwiązania dużych magazynów energii, e, i temu poświęcony jest ten road tour.
Czyli stawiamy na totalną niezależność energetyczną.
Tak, magazyn energii, niezależność energetyczna, y, duże, duże magazyny energii, pełen off-grid, płynne przejście z on-grid, y, na off-grid. Y, także tak, chcemy niezależność energetyczną, chcemy być, płacić jak najmniej, e, i myślę, że mamy tutaj do tego ogromne pole do popisu.
A to, to my to lubimy.
E, sam zakres produktów, o którym będziecie widzieć pewnie Państwo na, na prezentacji, jak również na busie, bo mamy też, e, też ciężarówkę, która jest bezpośrednio przygotowana do tego.
Czy ta ciężarówka teraz, czy może później?
E, zróbmy ją później.
Jeżeli ktoś z Was chciałby ogrzewać swój basen, choćby nawet, to fajnie by było, żeby miał na to wszystko energię, prąd, tak? Mało z tym, jeszcze byłoby super rewelacyjnie, gdyby nie trzeba było za to płacić, tak? Jeżeli w tej chwili mamy dostęp do paneli fotowoltaicznych i znajdziemy fajny falownik, a oprócz tego jeszcze będziemy mieli super magazyn energii, najlepiej, żeby był duży, to w tym momencie jest szansa, że zmagazujemy trochę tej energii po to, żeby można było choćby nawet zaopatrywać się i nie płacić za energię elektryczną. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam między innymi jednego z dostawców, który zajmuje się właśnie tego typu rozwiązaniami, czyli rozwiązaniami dostarczania magazynów energii, między innymi też nie tylko do domów, ale również do większych zakładów albo dla tych, którzy mają u siebie baseny. Także co, lecimy, zaczynamy. Okazuje się, że jak tam?
Ciekawie.
Uszanowanie, cześć, Marcin w ogóle.
Witam, cześć Hubert.
Cześć, powiedz mi Hubert, bo z tego co słyszałem, to lubisz czasami zaglądać na Dobry Projekt.
Lubię. Znamy się od lat.
A to miło.
Obserwuję od samych początków. Także bardzo mi się podoba, ciekawe rozwiązania.
Co myślisz w ogóle na temat tego eventu dzisiaj?
Deye prze do przodu. Widzę, że chcę być w pierwszej trójce, jeśli chodzi o urządzenia P V. Zapowiadają się dobrze.
Jako instalator, co możesz powiedzieć na ich temat? Dają radę?
Dają radę.
Jeśli mówimy o kwestii tego sprzętu i jego niezawodności, to co myślisz?
I jak na razie nie było żadnych awarii, także konfiguracja być może jest dla niektórych na początek skomplikowana, ale jeśli już poznają, to, to działa to naprawdę bezawaryjnie.
Aha. Przyznam Ci się, że u mnie jest zamontowany taki zestaw wysokonapięciowy z magazynem energii sześćdziesiąt, sześćdziesiąt kilowatogodzin.
Tak,
I ja jestem, no nie mogę nic powiedzieć, bo zostało założone, odpalone i koniec.
tak. I tyle. I zapomniane, tak, i działa.
I no wiesz, ja nawet szczerze mówiąc tam zaglądam tylko po to, żeby sobie na wyświetlaczu popatrzeć, co się dzieje, no i ewentualnie w aplikację.
To, to prawda. Tak. Dokładnie. Także oby tak dalej, oby do przodu.
Trochę założyłeś tych instalacji?
Staraj. Trochę założyłem, no.
Od ilu lat jesteś na rynku?
Cztery lata jako instalator, tak.
Cztery lata. Okej. Okay. Idzie trend i moda w stronę off-gridu?
Oczywiście, no jest to już dzisiaj niezbędne i bez falowników, tak, bez falowników off-grid, no nie, nie ma szans.
Aż tak? Okej, czyli jednak to jest trend taki, który po prostu będzie się rozwijał.
Także
A od dawna zaglądasz na Dobry Projekt?
myślę, że no już, już parę lat, także obserwuję i budowę domu twoich sąsiadów i wszystko, tak, Dorotę,
Tak? A, u Doroty, tak? Na bieżąco. No wiesz, no budujemy tradycję, można powiedzieć, bo to już ileś lat i temat jest taki, że powiedz, czy przed nami o kimkolwiek słyszałeś, kto się zajmował tematem off-gridu?
tak, tak.
Przed dobrym projektem?
Nie masz takiego wrażenia, że jesteśmy prekursorem w ogóle tego tematu?
Myślę, że tak. No jest jeszcze parę osób, ale no pokazujesz wszystko na żywo, wszystko jak wygląda naprawdę. To mi się podoba. Jest natura, jest ekologia, jest super.
No jesteśmy w lesie, wiesz, słuchaj, no nie?
Dokładnie tak.
Także to się pięknie spina z tego względu, że tak, mamy okazję spotkać się z Tobą przy okazji eventu, imprezy, które jest organizowane przez, jeden, przez jedną z takich czołowych firm, e, która u nas w naszym kraju robi dystrybucję falowników i sprzętu do magazynowania energii.
Tak.
Wiadomo, że trudno sobie jest w tej chwili wyobrazić życie no bez płacenia rachunków i życie off-grid, tak?
Tak by było najlepiej.
<laughs> Trudno jest sobie wyobrazić, ale dobry projekt jak gdyby przez cały czas jest aktywny i pokazuje to.
Tak. Tak.
Miło Cię, Marek, widzieć.
Mnie również, ciebie.
<laughs> Dawno się nie widzieliśmy.
No troszeczkę czasu minęło.
Tak, powiedz mi, bo Ty jesteś nie od wczoraj związany z Deye.
No jestem od samego początku z Deye, praktycznie jeżeli chodzi o Polskę, to mniej więcej od sześciu lat.
W którą stronę to idzie?
Bardzo dobrą. Na razie jeszcze nikt nas nie pobił. Stawiliśmy pierwszą nogę, jeżeli chodzi o rozwiązania takie przydomowe, ale to już kolejny krok, czyli rozwiązania dla przemysłu, między innymi, bądź małych rozwiązań, na przykład w postaci warsztatów, e, jakichś małych przetwórni i dlatego tutaj to spotkanie.
Super. Ja mam nadzieję, że jeszcze będziemy mieli okazję dzisiaj się spotkać gdzieś tutaj, także jakby co, jak będę miał pytania, będę Cię szukał.
Oczywiście służę pomocą i wsparciem. Pozdrawiam.
Korzystam jeszcze, że mam pod ręką instalatora, fachowca, czyli kogoś, kto na co dzień się tym zajmuje i robi. Powiedz mi, co cieszy się wśród klientów największym powodzeniem?
Najbardziej popularne są falowniki niskiej mocy, pięć do dziesięciu kilowatów, tak samo jak i baterie niskonapięciowe, około dziesięć kilowatoamperogodzin pojemności.
Mhm. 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 Czujesz i masz takie wrażenie, że coraz więcej osób i firm pyta się o możliwość instalowania, ale dużych, dużych sprzętów, coraz większych?
Myślę, że tak. No, no tu jeszcze blokuje nas cena, ale jeśli chodzi o falowniki DEYE, o magazyny, no są dość konkurencyjni. Tak, tak uważam.
Aha, aha. Okej. Często w ogóle jeździsz po imprezach, targach na, na, na takie wydarzenie?
Niezbyt często, ale jesień to jest okres, gdzie jest dużo, trochę więcej wolnego czasu, nie biegam tyle po dachach, więc jest czas na, na szkolenia i na edukację, tak.
Nie. To trzeba trochę... Aha, trochę lekcje, żeby odrobić. W przypadku instalacji w, nie wiem, warsztatach samochodowych, czy w jakichś ha- na halach przemysłowych, często są firmy, które zajmują się jakimś chłodnictwem. To wiesz, to, to jest ogromne pole do zagospodarowania, jeśli mówimy o kwestii montażu instalacji. Tym bardziej, że same panele fotowoltaiczne w tej chwili można powiedzieć, że już są takie no, na wyciągnięcie ręki.
Dokładnie tak. No, jeśli chodzi o panele, te ceny są już bardzo konkurencyjne.
Mhm.
No i I firmy, no tak, tak się wydaje, że już taniej
Chciałoby się powiedzieć, że chyba już taniej nie można.
Czy mamy, wiesz co, mamy
się, się nie da.
Się nie da, no nie?
pustaka, nie ma tego dostępnego, zamówimy.
W takim razie co? Ja Ci bardzo dziękuję i jak, jakby co, to widzimy się oczywiście na dobrym projekcie.
Zamówimy się, bo mamy taką dziurę troszeczkę między, między właśnie pięć a, a dwadzieścia dwadzieścia kilowatów.
Jasne, dobry projekt.
Dobrze.
Są rozwiązania, których nie
Dzięki.
Jak tam, Filip?
sprzedać?
Bardzo dobrze, idealna pogoda.
Czy, czujesz, czujesz się, czy, czujesz się jak ryba w wodzie w, w otoczeniu takiego sprzętu?
Ciepło, bo nie, ciepło, bo nie pada. <laughs> Czuję się jak ryba w wodzie. Dokładnie. Możemy sobie zobaczyć, co tu mamy ciekawego. E, to na razie są wszystko wydmuszki, ale tak naprawdę to jest to, co, to, co będzie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, powiedzmy, produktem numer jeden, tak?
No dobrze. Aha. Aha.
E, czyli duże magazyny energii. E, tak?
Duże i coraz większe.
Dokładnie. Rośniemy, rośniemy i chcemy tej niezależności energetycznej i to jest moim zdaniem klucz do tego, e, żeby nie tylko ten jakby residential market, ale też i firmy mogły pozwolić sobie na to, żeby być w jakimś stopniu niezależnym e, no, od zmiennych cen i tak naprawdę tego, czy ten prąd będzie, czy nie, bo czasy mamy jakie mamy, więc e, no, otwieramy furtkę do czegoś nowego, powiedzmy, co już było, ale jest, e, jest czymś nowym z racji tego, że e, są to duże systemy z szybszym, szybkim przełączeniem na e, on-off grid.
Mhm.
E, dosyć fajne rozwiązania w środku, bo mamy chłodzenia i chłodzenie powietrzem, i chłodzenie cieczą, także e, nowe portfolio, dużo nowych tematów. Polecam brać, nie bać się, <laughs> montować i żyć w off-gridzie, tak?
<laughs> Tak jak dobry projekt.
<laughs> Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Powiem Ci, że ja bardzo się cieszę z tego względu, że w tej chwili można powiedzieć, że to jest pierwszy sezon taki, w którym e, coraz bardziej czuję, że jest to realne życie komfortowo w off-gridzie, tak? Bo tak jak do tej pory, tak.
Dokładnie, bo technologia, technologia idzie do przodu, także e, tak jak mówisz, to staje się realne i namacalne dla zwykłego człowieka, takiego powiedzmy Kowalskiego, tak?
Mhm. Mhm. Tak.
E, to nie jest coś wy, wyimaginowane, nie wiem, z Jetsonów, tak? Że oni sobie jeździli elektrycznymi samolot, samochodami, tylko na ten moment każdy z nas może przerobić sobie delikatnie swoją starą instalację w domu i żyć w off-gridzie, nie martwić się tym, że nie będzie mieć energii, tak?
Aha.
Nawet nie będzie wiedzieć o tym, że nie ma prądu w sieci, bo przełączenie jest tak szybkie w D E, że tak naprawdę no, będzie, nie będzie wiedział, że nie ma prądu.
Aha.
Dopiero jak sąsiad przyjdzie i powie, że nie ma. <laughs> I jak to robi, że masz, tak?
Ale to ostatnio, wiesz co, miałem gdzieś tam instalację właśnie taką, w której dzieci mówiły, jak tata, jak nie ma prądu, przecież mamy prąd.
No, dokładnie.
A okazało się, że gdzieś tam po prostu linia została zerwana, no i nawet dzieciaki się nie skapnęły, że w domu prądu nie było.
No, dokładnie, bo to przejście z, z on-gridu na off-grid mamy tam w granicach zero przecinek cztery zero dwa milisekundy, więc tak naprawdę jeżeli mam nawet em, takie te y, zegarki gdzieś tam na jakieś, y, które są w miarę czułe, one nie zdążą się zresetować, także e, nawet, nawet światła nie mrugną nam, a już jesteśmy w off-gridzie i o tym nie wiemy nawet, tak?
Mhm, mhm. To nie zdążą się przełączyć. Aha. Powiedz, co tutaj mamy w ogóle, jeżeli chodzi o kwestię szafy.
E, To są duże systemy, duże systemy zintegrowane e, wraz z takie szafy, szafy rakowe.
Mhm.
Wraz tutaj mamy z inwerterem akurat, tak? Tutaj mamy wyposażony w magazyn energii, tak to wygląda.
Mhm.
Nie wiem, czy tutaj, żebyś nie spadł, uwaga.
Czekaj, nie, nie, dobra, okej, spoko, dobra, dobra, ja będę starał się tutaj tam, będę się...
E, tak, tu akurat mamy air cooling, czyli chłodzony system powietrzem.
Aha.
E,
Dobrze?
Tu dalej mamy również, również szafy wyposażone. E, każdy po kolei to są, to są moduły odpowiedzialne.
To, jest, to są typowe sprzęty demo, które, które mają pokazać, tak, jak, jak to z zewnątrz.
Dokładnie, to są demówki. One pokazują, jak to wygląda e, z zewnątrz, delikatnie w środku również, no bo też mogliśmy sobie zajrzeć.
Aha.
E, ale jak gdyby namacalnie jeden do jednego tak będzie wyglądać ten system. Także takie coś możecie Państwo mieć u siebie w firmie, w domu, w gospodarstwie, gdziekolwiek więcej macie zapotrzebowania na energię.
W ogóle nie jest nieprawdopodobnie duży rynek jest do wzięcia i do zagospodarowania, jeśli mówimy o kwestię rolnicy.
Dokładnie, dokładnie. Nie wiem, mleczarze, tak?
Przecież tam mnóstwo przestrzeni, mnóstwo przestrzeni, którzy mają miejsce do tego, żeby te panele położyć.
Ktokolwiek, każdy, każdy z rolników potrzebuje prądu. Tak, tak, tak. I także zagospodarować miejsce gdzieś na, na taki magazyn energii, no bo też nie jest to małym sprzętem, tak?
No tak, tak. To idziemy dalej, wiesz co, może ja tak, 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 zobaczymy, co tutaj jeszcze jest.
Cały, cały czas do przodu, idźmy, zobacz, zobaczmy, co tam dalej mamy.
Okej. Okay.
Tak, i tutaj mamy systemy, to co możemy mieć w szafach, tak? Czyli tutaj jest inwerter zintegrowany z magazynem energii. Natomiast to, co już wcześniej pokazałeś, to jest piękna ładowareczka, która również może współpracować w całym takim systemie, nazwijmy to nawet dokładnie, taki all-in-one.
Zintegrowanym.
Także również możecie mieć swój E V charger bezpośrednio od DEYE połączony z magazynem energii. To wszystko będzie pięknie nam działało w naszym off-gridzie.
Teraz te rzeczy są coraz ładniejsze, nawet w kwestii takiej wizualnej oprawy, takie.
Dokładnie, to jest po prostu ładne, tak?
Aha.
<laughs> To by się chciało mieć, nawet nie trzeba mieć elektryka, tak? Ale taki, o, tu jest piękny, piękny, piękny dotykowy, dotykowy wyświetlacz, bardzo ładnie to wszystko wygląda, także sąsiad będzie zazdrościł, tak?
Będą zazdroszczali sąsiady.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie.
Nie planowaliśmy, nie ustawialiśmy się, że tutaj się spotkamy, aczkolwiek ja wiedziałem, że no gdzie jak gdzie, ale ciebie to akurat tutaj e, złapię.
Dokładnie.
To co? Do miłego.
Dzięki.
Hejka.
Do miłego. Dzięki.
Impreza dobiegła końca. E, czy udana? No wiadomo, e, zawsze jest wtedy udana, kiedy to wy jesteście zadowoleni, kiedy to wy możecie znaleźć coś dla siebie fajnego, ciekawego, co pozwoli wam no, uniknąć tych opłat i płacenia za energię, za prąd. Między innymi po to właśnie organizowane są tego typu imprezy, po to, żebyście mieli dostęp do wiedzy, do informacji, no i jednocześnie też, żebyście mogli zobaczyć, co tam się dzieje nowego na rynku. Hejka, cześć.